Dominik, dasz radę. Okej. Sprawdź, czy w szkole zapamiętywałeś informacje, czy zdobywałeś wiedzę. Dwa krótkie pytania. Co wydarzyło się w 1410 roku? Okej, wszyscy to wiemy. A dlaczego do tego doszło? Jeśli jesteś jak większość z nas, wiedziałaś, jak odpowiedzieć na pierwsze pytanie, jednocześnie nie wiedziałaś, jak odpowiedzieć na drugie. Dlaczego tak się dzieje? Co i dlaczego? Z pozoru proste pytania, które zadajemy codziennie. Odpowiedź na pierwsze z nich możemy wygooglować w 10 sekund. Odpowiedź na drugie wymaga od nas zdecydowanie więcej czasu. Google odpowiada na pytanie co? Google nie odpowiada na pytanie dlaczego. Żeby dowiedzieć się, co wydarzyło się w 1410 roku, wystarczy wpisać w Google 1410 wydarzenia. Żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego bitwa miała miejsce, powinniśmy najpierw poczytać o początkach wojny w 1409 roku, potem w ogóle o podłożu konfliktów polsko-krzyżackich oraz o misji zakonu w Europie Wschodniej. Brzmi jak wyzwanie? Odpowiedź na pytanie co jest informacją. Jest punktem, do którego możemy się odnieść. Odpowiedź na pytanie dlaczego łączy te punkty i buduje zrozumienie. Buduje wiedzę. Znajdź i połącz kropki. Wracając do Grunwaldu. Wyobraź sobie, że właśnie wychodzisz z lekcji historii o panowaniu Jagiełły. Poznałeś kilkanaście informacji na ten temat. Niektóre z nich były datami. Inne wspominały o sytuacji politycznej w Europie na początku XV wieku. Kolejne dotyczyły przebiegu wojny. Mamy nieuporządkowany zbiór zdarzeń. Jeśli połączymy informacje, tworząc historię, uzyskamy wiedzę. Możemy powiązać ze sobą wydarzenia z okresu panowania Jagiełły, tworząc logiczny ciąg przyczynowo-skutkowy. To nie ilość zdobytych informacji określa wiedzę, ale zdolność połączenia ich. Możesz mieć nieskończenie wiele informacji i nie wiedzieć nic. Informacje łatwo zdobyć, ale też łatwo stracić. W przypadku wiedzy czas, trud i wysiłek włożony w to, żeby ją zbudować, skutkuje posiadaniem jej przez lata, a nawet całe życie. Z czego to wynika? Wszystko rozgrywa się na poziomie wchłaniania informacji. Pamięć posiada ograniczenia. To, w jaki sposób przyswajamy informacje, ma wpływ na to, jak długo je posiadamy.
Kiedy znajdujemy połączenia pomiędzy informacjami, nasz mózg zaczyna grę w skojarzenia. Łączy je i buduje sieć zdarzeń zależnych od siebie. W tym momencie powstają węzły łączące informacje. To węzły pozwalają nam zrozumieć temat. W nieuporządkowanym zbiorze informacji łatwo przegapić kilka z nich. Po pogrupowaniu i ułożeniu możemy znaleźć braki i je uzupełnić. W trenowaniu pamięci nie ma niczego złego. Jednocześnie pamięć bywa zawodna. Dlaczego w zimie, jak wychodzimy z domu, zakładamy kurtkę? Ponieważ Ziemia krąży wokół Słońca, zmienia się w skali roku kąt nachylenia promieni słonecznych. Skutkuje to tym, że doświadczamy różnych temperatur w różnych porach roku. W styczniu jest nam zimno, temperatury są ujemne często. W związku z tym naturalnym odruchem jest to, że zakładamy kurtkę. Nikt nie chce zamarznąć. Za to nikt nie założy kurtki w 40-stopniowym upale. Bo po co? Nie zakładamy kurtki dlatego, że pamiętaliśmy. Tylko dlatego, że jest to automatyzm. Robimy to w sposób naturalny, odruchowy, nie myślimy o tym. Jesteś w szkole. Czas na test. Siedzisz przed klasą, do lekcji zostało 10 minut. Przeglądasz zeszyt z najważniejszymi informacjami podkreślonymi na żółto. Dzwonek. Start. Rozpoczynasz wyścig z samym sobą, ze swoimi możliwościami, ze swoją pamięcią. Sumując, zakuwanie zajęło Ci 10 godzin. Powtórka materiału kolejną godzinę, rano, w dniu egzaminu. Napisanie testu zajęło 45 minut, a zapomnienie 90% tego, czego się nauczyłeś, około tygodnia. Co sprawdził test? Twoją wiedzę? Czy umiejętność zapamiętywania informacji? Wyobraź sobie, że zamiast zapamiętywania setek niepołączonych ze sobą informacji, szukasz części wspólnej. Szukasz źródeł. Szukasz tego, jak jedno wydarzenie wpływa na następne. Podążasz za logiką, wyciągasz wnioski. Rozumiesz dlaczego, rozumiesz jak, rozumiesz co. Nie musisz zapamiętywać, bo rozumiesz, po prostu rozumiesz. A jak rozumiesz, to i zazwyczaj zapamiętasz. Cofnijmy się do ciekawostek z poprzedniego materiału wideo. Sprawdźcie, czy opublikowaliście tam informacje, czy wiedzę. Jeśli informacje, to znajdź i połącz kropki oraz opublikuj wiedzę pod tym filmem, który teraz oglądasz. My, żeby rozpocząć, opublikujemy nasze odpowiedzi na pytanie dlaczego dotyczące naszych ciekawostek.
To słońce, które widzimy na niebie teraz, to tak naprawdę słońce sprzed 8 minut. To wszystko tłumaczymy prędkością światła. Światło porusza się z prędkością 300 metrów na sekundę, czyli żeby dotrzeć ze Słońca do Ziemi, potrzebuje 8 minut, a to wynika po prostu z odległości, jakie dzielą te dwa obiekty.
Przynajmniej 1/3 słów w języku angielskim pochodzi z języka francuskiego. Jednym z wydarzeń, które miało wpływ na taki skład języka angielskiego, było zdobycie Anglii przez Wilhelma Zdobywcę w 1066 roku. Od tego momentu język francuski był językiem elit, a język angielski językiem biednego ludu. I języki te współistniały ze sobą na przestrzeni lat, co doprowadziło do języka, który mamy obecnie.
W Singapurze zabronione jest żucie gumy. W roku 1980 budżet miasta przeznaczył 150 tysięcy dolarów singapurskich na sprzątanie chodników z gum do żucia, więc postanowiono ich zabronić.
Woda kokosowa może być stosowana jako zamiennik ludzkiej krwi. Płyn kokosowy ma niemal identyczny skład jak osocze i dlatego podczas wojny w warunkach polowych był stosowany do transfuzji, gdy zabrakło krwi naturalnej.
Będąc w Japonii i posiadając tatuaże, można zostać niewpuszczonym do onsenu, czyli naturalnego gorącego źródła. Jest tak, ponieważ tatuaże kojarzone są z jakuzą, czyli największą zorganizowaną grupą przestępczą na całym świecie.